Cześć! Każdy, kto ma dom, dobrze wie, że uwagi wymaga nie tylko wnętrze, ale i ogród, nawet ten niewielki. Dlatego w tym odcinku chcę pokazać Ci możliwości myjki wysokociśnieniowej marki Karcher, która, jak sam się przekonasz, ma niezliczone ilości zastosowań. Na początek pokażę Ci, jak łatwo można przygotować to urządzenie do pracy. W zasadzie wystarczy tylko podłączyć wąż do urządzenia i zmienić lance. Jest to tak szybkie i proste dzięki systemowi Quick Connect. Równie szybko podłączysz środek czyszczący, który gwarantuje najlepsze rezultaty mycia. Myśląc myjka, pierwsze co przychodzi do głowy to mycie samochodu. Jasne, ale nie tylko. Rowery i motory też. A poza tym ścieżki ogrodowe, ogrodzenia, kamienne elewacje, schody, balkony, maszyny i narzędzia ogrodowe. Zastosowań jest mnóstwo, a do wszystkiego to jedno urządzenie wyposażone w różne lance i uwaga, osłonę, która chroni przed chlapaniem. Super sprawa przy myciu samochodu, ale też przy innych powierzchniach. Dzięki pistoletowi spryskującemu Full Control możesz wybrać jeden z trzech poziomów ciśnienia, dopasowując moc pracy do powierzchni. Ciśnienie regulujesz poprzez obracanie lancy Vario Power, a wyświetlacz LED na pistolecie pozwala sprawdzić, jakie masz aktualne ustawienia. Maksymalne ciśnienie to 145 barów. Tłoczy ono wodę z wydajnością do 500 litrów na godzinę. Z podstawowych parametrów powinna zainteresować Cię jeszcze wydajność powierzchniowa, która w modelu K5 wynosi 40 m² na godzinę. Ważne jest to, że silnik indukcyjny chłodzony jest wodą, a pompa wykonana jest z aluminium, co w dużej mierze wpływa na dużą żywotność tego urządzenia. Myjka jest wyposażona w pompę ssąco-tłoczącą, więc może samodzielnie zasysać wodę z dowolnego zbiornika, w którym jest co najmniej pół metra wody. Żeby użytkowanie myjki było wygodne, Karcher wyposażył ją w aluminiowy teleskopowy uchwyt. Możesz regulować go w zależności od wzrostu. O właśnie tak. Albo w pełni złożyć do wygodnego przechowywania sprzętu. Pozycja parking pozwala po myciu wygodnie umieścić pistolet i lance na urządzeniu. Podsumujmy, co znajdziesz w podstawowym wyposażeniu myjki K5. Pistolet, lancę Vario Power, lancę rotacyjną, osłonę przeciwrozbryzgową, 8-metrowy wąż, adapter do węża ogrodowego. Sprawdź, jak proste mogą być przydomowe porządki z myjką Karcher. Odwiedź jeden z 370 sklepów Max Elektro w całej Polsce lub zamów na www.maxelektro.pl. Widzimy się wkrótce. Cześć!